Bijemy rekord już za chwilę, pomóżcie nam, ludzie z przystanku! A autobus pełen ludzi będzie ciągnąć drużyna futbolu amerykańskiego z Warszawy. Warsaw Eagles przyjechali tutaj, żeby pociągnąć ten autobus zapakowany ludźmi. Więc wszyscy wokoło pomóżcie nam, musimy pobić ten rekord!
Dzień dobry, czemu pani przyszła pobić tutaj ten rekord?
A, dla dobrego celu, szczytnego, prawda?
Cześć chłopaki, a wy czemu przyszliście tutaj pobić rekord?
Eee, dla zabawy. Potrzebujemy trzysta trzydzieści siedem osób, żeby pobić rekord. Chodźcie i pomóżcie nam ten rekord pobić. Pakujemy się do Ikarusa. trzysta trzydzieści siedem osób w Ikarusie i rekord mamy pobity, więc chodźcie i pomóżcie nam ten rekord pobić. I zaczynamy, zaczynamy bicie rekordu! Wszystkich warszawiaków, wszystkich mieszkańców Targówka prosimy o podejście pod Urząd Dzielnicy Targówek. Bijemy w tym roku rekord ilości osób, które zmieszczą się w Ikarusie.
Wszystko w porządku? Dobra, wszystko jest w porządku. Nie, tylko bo coś mówiła, że jej niedobrze.
Jeszcze, jeszcze osiem, siedem osób, bijemy rekord! Jeszcze siedem osób! Halo, siedem osób! Mamy trzysta dziewięć, rekord zeszłego! Nie skakać! trzysta piętnaście! trzysta piętnaście osób mamy! trzysta siedemnaście! Jeszcze dwadzieścia osób, ludzie! Bijemy rekord!
Zmontowali krzesła w tym roku, a jeszcze się mniej ludzi wpycha.
W zeszłym roku więcej było.
trzysta czterdzieści jeden! trzysta czterdzieści dwa! trzysta czterdzieści pięć osób! Rekord został pobity! Gratuluję wam wszystkim! Dziękuję! Mamy trzysta czterdzieści dziewięć osób ogólnie! trzysta czterdzieści dziewięć! Drzwi się zamknęły! Mamy rekord! Mamy rekord, ludzie! Brawo dla osób, które wysiadają!
Oczywiście tego się raczej nie mówi, ale w pewnym momencie było ciężko, gdyż mieliśmy dwieście osób yy, i te dwieście osób naprawdę, naprawdę w pewnym momencie myśleliśmy, że więcej osób się nie zmieści do autobusu, gdyż, yy, gdyż nikt nie przychodził po prostu. Ale już jak, yy, jak yy, zebrało się naprawdę dużo osób wokół, weszli do środka, to byliśmy bardzo szczęśliwi. Jesteśmy bardzo dumni, mamy trzysta czterdzieści dziewięć osób, rekord ogólny to trzysta trzydzieści siedem, w zeszłym roku mieliśmy trzysta siedem, więc jest super podwójnie, naprawdę.